Roztoczańskie wysokolotne młode. Drugie miejsce kolega Marek Kolinski. Dwie godziny pięć minut. Dziękuję. Może by mi ktoś tu pomógł. Dobrze ci dałem dyplom? Drugie miejsce kolega Marek Koliński. Zamojskie młode, dwie godziny sześć minut.
Pan Marek Koliński. Jest to trzy trzydzieści pięć, to zdaje się jest W dziewięć, to będzie Lovelas. Jest to za Lovelaskiem.
Dzięki, Jan.
Dziękuję bardzo. Marek Koliński, W sześćdziesiąt trzy, to niebieski gołąb, z tego co pamiętam. Proszę bardzo, dziękuję Ci bardzo, Marku. Jeszcze raz.
Teraz tutaj przyszedłem z Andrzejem Gazdą do moich roztoczańskich. Tutaj mamy samczyka z roku ubiegłego, młodego samczyka. dziewięćdziesiąt trzy punkty uzyskał. Numer katalogowy trzysta sześćdziesiąt osiem. No moje takie, kurcze, widzisz, Andrzej, jasne właśnie, nie?
Jeszcze troszeczkę trzeba parę lat dopracować.
Trzeba pracować nad, nad, nad przyciemnianiem.
Otóż to.
Tutaj mam samczyka z roku dwa osiemnaście.
Fajne, też są fajne gołąbki.
Taki już miedziane pasy. Fajny ten biały pas na kuprze, taki równomierny. Ten gołąb uzyskał dziewięćdziesiąt dwa punkty.
Też nie jest źle, trzeba zaznaczyć, nie?
No i widzę, że się nie znam, bo go <laughs> uznawałem za, za najładniejszego w tej stawce. Ale tutaj
Ale okazało się,
No pewnie, pewnie tutaj te, te, te niestety nie wszystkie czarne pazury. Tutaj samiczka, dziewięćdziesiąt cztery punkty.
Prawdopodobnie.
Ona już jest taka troszkę ciemniejsza.
Już ciemniejszy, właśnie ciemniejszy kolor.
O to też chodzi, żeby tutaj nad tym pracować. Także ona uzyskała dziewięćdziesiąt cztery punkty, numer katalogowy trzysta siedemdziesiąt. Ten samczyk dwa siedemnastego roku. I to jest też po gołębiach, po samiczce od Darka Krawczuka, ale po samiczce takiej zamojskiej, bo wiesz, on jest z takich warszkopów.
Aha.
I ten ojciec dawał właśnie typowe takie gołębie murzynowate. Samica też miała y, dosyć ciemny dziób i generalnie wyszedł taki dosyć prawidłowy, jeżeli chodzi o umaszczenie murzyn, tak.
Ale fajny gołąbek i fajnie jest oceniony, nie? dziewięćdziesiąt cztery punkty to jest fajnie.
Dobrze zbudowany, mocny taki samiec yy, na żaglach, także no fajnie się prezentuje. No i tutaj dziewięćdziesiąt dwa punkty. Ten gołąb to uważam, że jego największym mankamentem jest yy, głowa. I dwa dostał za tą głowę. No i też tutaj te, te nie wszystkie pazurki ciemne, wiadomo, ale yy, no, nad głową trzeba pracować.
Otóż to.
No i tutaj yy, już ostatni z prezentowanych przeze mnie gołębi, ubiegłoroczny, taki młody samczyk, dziewięćdziesiąt trzy punkty. Też już fajnie, bo ma te lota tak równo, yy, środkowe lotki białe. Delikatnie jeszcze też go przyciemnić i myślę, że
I rude pasy, żeby miały i bardzo fajny gołąbek.
i będzie, będzie można nad nimi pracować. Teraz i jesteśmy teraz z kolegą Andrzejem Gazdą przy moich zamojskich. Tutaj mamy takiego ciemnego samczyka fursika tak zwanego z roku dwa tysiące osiemnastego. Akurat gołąb wywodzi się po samcu czarnokrasu od Marka Stawarskiego i po mojej takiej samiczce siwej od Darka Krawczuka. Ta siwa miała bardzo ładny właśnie czysty biały dziób. Także udało się tutaj to uzyskać. Oko perłowe. No i dziewięćdziesiąt cztery punkty uzyskał, także jestem zadowolony. Tutaj gołąb czarny. No tutaj bardzo rygorystycznie sędzia podchodził do tych właśnie ciemnych pazurów, do ciemnego dzioba. Dodatkowo mu jeszcze dołożył za tą żółtą brew. Ale to tylko, e, pamiętajcie hodowcy, są wskazówki do dalszej hodowli.
Tak.
Wiemy, nad czym trzeba pracować. Sędzia nam ujął za e, dziób, e, oczy, brwi e, i pazury aż trzy punkty.
I nad, nad tym troszkę trzeba popracować i...
I nad tym trzeba pracować po prostu. I się nie zniechęcać.
Otóż to.
Tutaj mamy samiczkę zmienniaczkę.
dziewięćdziesiąt trzy punkty. Dziewczyna dostała fajny gołąb lotny. To jest zmieniaczka po murzynach. Tam przed chwilą widzieliśmy jej ojca, tego takiego na miedzianych pasach, o, którego, o którym mówiłem, że liczyłem, że on tutaj będzie wyżej oceniony. Ale samiczka bardzo fajnie się sprawdziła też lotowo.
I fajny gołąbek.
I uważam, że naprawdę warto w nią inwestować. Tutaj biała samiczka, dziewięćdziesiąt cztery punkty. Także jeden z najwyżej ocenianych gołębi z mojej hodowli. Tutaj trochę jest za długi dziób jeszcze u tego gołębia. Natomiast ona już ma swojego nabywcę. Hodowca tutaj spod Zamościa już ją zamówił. Sobie ją odbierze. No i mój blankopek. Zacząłem pracę nad blankopkami, więc tutaj wiadomo, to są trudniejsze w pracy gołębie. Jest kolor, nad którym trzeba pracować,
Bardzo dużo trzeba nad tym kolorem właśnie tych gołębi, tak, tak.
żeby był równomierny, żeby jego natężenie było równomierne.
Natężenie.
A tu się oko ciemne pojawia, a tu brew się pojawia ciemna.
To właśnie, to właśnie w tych gołębiach jest ten problem, to, to bardzo często się ciemne oko pojawia.
Także będziemy, będziemy walczyć. Natomiast ja jestem przede wszystkim dla nie zadowolony z ich cech lotowych. One y, naprawdę na treningach robiły po pięć sześć godzin te gołębie i od razu zostały zamknięte. Ja nawet lotu konkursowego bałem się z nimi zrobić, bo miałem tylko jedną parę blankopów i nie chciałem ryzykować. No i tutaj ostatni już gołąb z tej stawki po gołębiach od pana Kazimierza Seroki. Ja się cieszę, że mam czubate gołębie, które latają. On spokojnie te trzy godziny ten gołąb lata. Teraz tylko szukać kolejnych ptaków czubatych, które potrafią latać i rozwijać yy, gołębie czubate latające.
Dalszą hodowlę.
Także tak wygląda moja stawka, Andrzeju.
Fajne gołąbki, fajne.
Także będziemy tutaj korzystać z doświadczenia kolegów z Zamościa i tą hodowlę rozwijać. Także dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Także powodzenia i trzymaj się w hodowli.
Nawzajem, wzajemnie życzę.
Niech się wiedzie dobrze.
Nawzajem, dziękuję.